Czas zacząć kolejny dzień. I dzisiaj potrzeba dużo siły, bo trzeba odśnieżyć chodnik i zrobić inne domowe obowiązki, wykonać. Także cóż, zaczynamy dzień od owsianki, owsianka z borówkami, truskawką. I dzisiaj dodałam sobie krem kokosowy, jedna łyżeczka, czyli jakieś dwadzieścia gram, ma sto piętnaście kalorii, a cały mój posiłek pięćset dziewięćdziesiąt cztery, także myślę, że takim posiłkiem się najem i będę miała dużo siły, tak samo jak po wczorajszym omlecie. Także ja Wam życzę póki co miłego dnia i odzywam się później. I co? I znowu posypało. Zobaczcie, drogi, wszystko bialutkie. I na nowo trzeba odśnieżać chodniczek. Co prawda ja chciałam dzisiaj się odśnieżyć, ale zostałam wyręczona, także za niedługo zabieram się za trening. Mam nadzieję, że będę miała tyle energii po tej owsiance, co wczoraj po omlecie. Ziemniaki obrane, miska tarka przygotowana. Może to oznaczać dwie propozycje na obiad, albo placki ziemniaczane, albo kluski, a u nas będą kluski. A co tam? Raz na jakiś czas wskazane. A tak witamy w kolejny dzień. Mamy już czwartek. Zobaczcie, jak wygląda szyba w kuchni. Bialuśka. A stopni mamy, stopni mamy, słuchajcie, minus pięć. Dzisiejszy obiad w końcu kiełbasa z cebulką, tak. Kiełbaska już prawie ładnie przyrumieniona, teraz cebulka. I co? I taki dzisiaj będzie obiad. Gwizdany, szczerze powiedziawszy, bo po prostu czyścimy lodówkę. I każdy dzisiaj ma zupełnie co innego. Jeszcze odnośnie tego zegara, teraz troszeczkę będzie inaczej widać, ponieważ mamy odsunięty telewizor, bo jesteśmy na etapie zawieszania go, a mamy troszeczkę z tym, może nie problemów, ale jest to troszeczkę problematyczne, ponieważ e, my mamy taką wnękę. No i trzeba trochę pokombinować, ale mam e, speca od tego, także sobie ze wszystkim poradzi. A ja odnośnie jeszcze tego tutaj zegara, słuchajcie, e, nie, wtedy nie było aż tak mocno widać, jak Wam pokazywałam, bo to było wcześniej rano, teraz jak widzicie już jest Po, po dwunastej piętnaście. Teraz mamy już białe wskazówki, ponieważ podświetlając je w nocy, kiedy było, wiecie, tutaj całe nam się podświetlało, to nie było widać właściwie, która jest godzina. A teraz dzięki temu, że są białe wskazówki, to po prostu rewelacyjnie wszystko widać. Także trochę kombinacji i wszystko można. Pranie się, słuchajcie, pierze. Ja zabieram się dalej za czytanie książki. Już jestem na, nie na dwunastym rozdziale, ponieważ one mają jak gdyby takie spis rozdziałów. Tutaj są takie, wiecie, jak gdyby główny rozdział i jeszcze powiedzmy, ja bym to tak nazwała jako takie podrozdziały. Także ja jestem już, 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 już tutaj na dwieście trzydziestej szóstej stronie, także jeszcze troszeczkę mi zostało, ale już wiecie, mniej niż więcej. Książka bardzo fajnie, bardzo fajnie się ją czyta, chociaż no ja w, troszeczkę z przerwami ją czytam, ale powiem Wam, że jeżeli już usiądę i tak się zasiedzę, to bardzo przyjemnie się czyta. Chociaż może fajnie by się ze względu na okładkę czytało właśnie jesienią. Bardziej byłby taki klimat, ponieważ ona poniekąd taki właśnie klimat jesienny troszeczkę dla mnie ma. Ale, ale może już dzisiaj albo jutro uda się ją przeczytać i przyjdę do Was z recenzją. Witajcie, moi drodzy. <clears throat> Ja przychodzę, słuchajcie, po południu i z kawką. Kawka już właściwie chłodna. Ale chciałabym Was zaprosić na... Na co to zaraz Wam powiem. Tylko najpierw muszę Was ustawić, bo widzę, że... O, może tak będzie. Będzie jakoś, wiecie. Będę widoczna, bo coś nie mogę się z kamerką ustawić. Dobra. E, tak, była chwilę temu konferencja, słuchajcie, ale na tej konferencji według mnie nic takiego mm, ciekawego nie było. Była to konferencja odnośnie lekarzy, szczepień, ja tak ładnie po domowemu, ale co tam, e, odnośnie konferencji od, e, odnośnie szczepień e, i nauczycieli. E, Szczerze powiedziawszy, mm, troszeczkę roz, rozbraja mnie ten fakt, że najpierw miały być te wszystkie szczepienia, mm, mieli być i nauczyciele i tak dalej, e, znaczy te osiemdziesiąt plus osoby i w ogóle, w, później nauczyciele i mieli być wszyscy szczepieni jeden trzy z klas. Okazuje się, że jednak nie byli. Teraz część będzie miała taką szczepionkę, część taką, po prostu jedna wielka kołomyja jak dla mnie. Ale ja w tej kwestii nie będę się wypowiadała. Jutro podobno ma być um, Jutro podobno ma być kolejna konferencja odnośnie obostrzeń, czy są przedłużane, czy są jakieś nowe i tak dalej, czy te, które są teraz, jakieś będą zdejmowane, że tak powiem. Zobaczymy. A ja przychodzę, słuchajcie, z recenzją książki Kolorowe szkiełka Mirosławy Karety. Tak jak Wam chwilę wcześniej pokazywałam, że czytam tę książkę, że już w sumie no niewiele jej zostało. Tak udało mi się ją całą przeczytać. I powiem Wam tak, od razu daję cztery, słuchajcie, na pięć, jeżeli chodzi o tę książkę. Bardzo przyjemnie się ją czytało, lekko się ją czytało. Książka bardzo elastyczna, co ułatwia czytanie i nie powoduje, że człowiek się wkurza. Bo ja na przykład czytając właśnie zwracam uwagę na to, żeby móc książkę, wiecie, przewracać bez jakiegoś tam większego problemu i bez jej jak gdyby prostowania, bo się strony za chwilę zaginają. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o, przepraszam, muszę się napić łyka kawy, bo a w ogóle w świątecznym kubku, ale to nic. Jeszcze stoją na suszarce. Jeżeli chodzi ogólnie o całą treść książki, jest to książka o kobiecie, o Marcie, bo tak ma na imię główna bohaterka, na, na drodze której staje pewien chłopiec, Adrian. Właściwie to nie wiem, czy on stanął na drodze Marcie, czy Marta stanęła na jego drodze. Jeżeli ktoś czytał tę książkę, to dajcie znać, jak Wy ją odbieracie, bo jestem bardzo ciekawa, bo można to na dwa sposoby właśnie jak gdyby to interpretować. Jeżeli chodzi ogólnie o tę książkę, to jest to historia właśnie kobiety, która napotykając tego chłopca nie zdaje sobie sprawy i zapraszając go do siebie, bo gdzieś tam dziecko się, wiecie, włóczy wieczorem po osiedlu i kobieta zaprasza go do siebie, no bo mamy nie ma, <clears throat> nie wie jeszcze, jaką ma sytuację ten chłopiec, bo okazuje się, że są sąsiadami, ale ona jakoś tak, wiecie, nie zna jeszcze tych sąsiadów, nie jest obeznana, nie, nie zna mm, sytuacji rodzinnej i tak dalej, więc żeby dziecko nie marzło, zaprasza chłopca do siebie. Przezabawna sytuacja, ponieważ chłopiec mówi na nią pączek. Co prawda ona go częstuje pączkami, ale na pytanie dlaczego, to bo jesteś taka okrąglutka i, i, i w ogóle. No i zabiera tego chłopca, słuchajcie, do siebie. No niestety później dzieją się takie losy, no, że ten chłopiec no nie ma lekko, ma nieodpowiedzialną mamę, która za bardzo się jakoś, wiecie, tam nie, nie spieszy do opieki nad nim, powiedziałabym tak. Swoje uczucia kiepsko lokuje, no ale Marta nad tym czuwa, czuwa nad tym pani z warzywniaka. No i jakoś to dziecko, wiecie, funkcjonuje. Wcześniej czuwała babcia, no ale babcia niestety mm, zmarła. Jest tam tylko taki urywek właśnie w, w książce. Niemniej jednak Chłopiec trafia właśnie w ręce Marty, jak gdyby pod skrzydło, pod opiekę Marty. No i dzieją się przeróżne historie. I są zabawne, i mniej zabawne, i śmieszne historie. Po prostu w jednej chwili, w momencie, kiedy, tak jak mówię, ona opiekując się tym chłopcem, zmienia jak gdyby swoje dotychczasowe życie. Zupełnie inne ma priorytety. I pytanie teraz takie do Was. Czy Wy w jednej chwili jesteście zmienić swoje życie, w stanie zmienić swoje życie, które macie na przykład dotychczas? Myślę, że to jest to dos- dosyć dobre pytanie. I ona podejmuje bardzo taki krok ciężki, bym powiedziała, bo nie jedna osoba pewnie by na coś takiego się nie zgodziła, ale nie powiem Wam jaki, bo zdradziłabym po prostu większość książki, właściwie całą książkę, więc nie chcę tego robić. Troszeczkę rozczarowało mnie zakończenie, ponieważ spodziewałam się innego. W międzyczasie tak był, opisane były te historie, to co się dzieje po kolei, że ja myślałam, że zupełnie inaczej się to zakończy. Zakończyło się w inny sposób, nie tak jak właśnie się spodziewałam, niemniej jednak również e, mogę powiedzieć, że pozytywnie, także to najważniejsze, że pozytywnie. Jak najbardziej książkę Wam polecam. cztery na pięć gwiazdek. Hmm, jutro chyba zacznę już łebki od szpilki. Ech, no zobaczymy. W każdym bądź razie, kochani, zobaczymy, co jutro będzie w tych obostrzeniach, czy, czy i jakie będą. Podejrzewam, że dam Wam znać. No chyba, że nie będę oglądała. Zobaczymy. I cóż, i to byłoby na tyle. Ja Wam gorąco dziękuję za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, jeżeli ktoś tego nie robi. I my widzimy się już w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.